Dobra, zaczynam operację murek. Murek tutaj na te rury. Także jest, słuchajcie, murowane. Mój ziomeczek jest tutaj ze mną, on nie jest medialny, nie lubi się pokazywać, także nie jest kręcony generalnie. Czyli, słuchajcie, pokażę wam, jak to jest wykonywane. Pierwsza warstwa jest przymierzana. I teraz tak, ktoś mi pisał różne rzeczy. Żeby nie kłaść tych suporeksów tutaj, ponieważ będzie pękać, bo posadzka pracuje, bo jest podgrzewana. Co tam jeszcze było? Później jeszcze, no generalnie ja teraz mówię, że powinno być, boję się, że to jest, będzie mocno, słuchajcie, słychać w tej sypialni, bo jednak tutaj dużo tych metrów sześciennych tego powietrza z tej maszyny, którą mamy nad głową, będzie przepływać. Także chciałem to jakoś zabudować, uszczelnić. I teraz mój pomysł jest na to tak. Już wyciągnąłem maszynkę do styropianu ze strychu. Chcę przeciąć styropian dziesiątki, poprzecinać na piątki i po prostu ułożyć tutaj zabudowę i pianką to wszystko uszczelniać. W momencie jak idzie murek, także będzie szedł jeszcze styropian. Taki jest plan wstępny, czy się uda, czy się nie uda, to tego nie wiadomo. I później tak, później na ten murek albo narzucić tynk, albo narzucić, ktoś mi tam pisał, regipsy wygłuszające. Są podobno jakieś regipsy wygłuszające, także może taki jakiś wielki arkusz przylepić. No tak to wygląda. Tutaj zostawiony jest kawałek na opaskę. No i myślę, że będzie spoko, innego wyjścia nie ma. Później będzie można w obrysówkę do tego ładnie przywiercić, przykręcić. Zobaczymy, jak to będzie. Takiego kleju używamy do tego, zaprawy klejącej. No i co? I uczę się od mojego ziomeczka, jak to się dobrze wszystko muruje, jak to ma wyglądać. Nabieram doświadczenia. Będziemy oczywiście nawiercać pręciki w ścianę, żeby wszystko ładnie związało. No i tak to jest rozwiązane. Słuchajcie, no minusy są duże. Wchodząc do tej sypialni, nie ma ładnych czterech rogów. Będzie generalnie, zobaczcie, jeden wrzut, drugi wrzut, No i tam jeszcze jakiś trzeci, kurczę. No i no będzie tak, wiecie, no troszeczkę nieciekawie. Co innego jak tutaj by nic nie było i by róg był ładny i fotel by było można postawić. No nie da się. Ale jest ściana, słuchajcie, stanie porządna ściana, także będzie można ją wyeksponować w jakikolwiek sposób, będzie można coś na niej zawiesić. Docelowo to miało być różne, przeróżne rzeczy. Tutaj miały być jakiś regał na książki, ale wszystko, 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 słuchajcie, kosztuje. Każdy regał, każdy ten, no to zabudowujemy najprostszą ścianą, no i lecimy z tym tematem, no. Tak to wszystko w tej chwili wygląda. No dobra. No to lecimy z robotą. Wołam mojego ziomeczka do roboty i lecimy. Ziomoś, lecimy z robotą! No i działamy. Jakie postępy mamy? Postępy mamy takie, że ścianka pomału staje. Ja tnę styropian na pół, to te dziesiątki, i po prostu obklejam te rury typowo styropianem, żeby w jakikolwiek sposób je wygłuszyć. Każda dodatkowa akustyka jest na plus, także mi się wydaje, że dobrze robię. Lecą boki, lecą trochę z grubszych, tu pianką pozapianowuję. Później i tak jeszcze ten regips, jak mówiłem, przyjdzie, także jest spoko, nie? Tak mi się bynajmniej wydaje. Zawsze, żeby po prostu więcej było tych materiałów i przysłaniały te rury. Mógłbym wrzucić tutaj dziesiątkę, ale nie zawsze się by zmieściła, bo te rurki jednak tu na przykład ta jest wypchnięta, to by się nie zmieściło, dlatego daję tnę na pół i myślę, że będzie spoko, nie? Tak to w tej chwili wygląda. Tutaj jest ten kabel od prądu wypuszczony, no i jakoś ta ścianka powstanie. Także jak myślicie? Napiszcie w komentarzu. Ktoś mi napisał, że ma dokładnie vis-a-vis, tak jak ja, zrobione rury i powiedział, że bardzo mocno było słychać tą wentylację. Nie wiem, czy mówiłem. I że sobie powpychał coś tam w środek i już jest lepiej, ale dalej ją słychać. No mam nadzieję, że tutaj nie będzie tego słychać, chociaż no mówię, arsenał jest nad głową. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i lecimy dalej z tematem. To na tyle tej wrzuty. My tam zasuwamy. Magda przyjechała. O, jest. Przywiozła mi brakujące rzeczy. A mianowicie, zaraz wam pokażę. Tylko, gdzie to jest? Co brakło? Brakło te krzyżaki, co mówiłem. I jeden pustak.
Jeden pustak, słuchajcie, także biorę tego pustaka i lecimy dalej. Dobrze, że zdążyła, bo jest przed 14. Także lecimy dalej z tym tematem. No i jakie postępy są z moim ziomusiem? Sobie zobaczcie, takie w tej chwili. Mamy większą połowę ścianki, która stoi. Cały czas jest docieplana tym styropianem. Także myślę, że będzie spoko. Myślę, że będzie spoko. Tak to wszystko wygląda. Cyk. Tutaj Armagedon mamy, pobojowisko, bo docinamy. Bardzo się pyli. No i widocznie bardzo będę się cieszyć, że jest odkurzacz. I można robić wewnętrzne roboty właśnie nie sprzątając z miotły, żeby się wszystko kurzyło. Także plus jak smok, nie? Jak wam się podoba? Dobrze jest zrobione, powiedzcie. Są też pręcikami wbijane, kotwiczone z tej strony. Z tamtej nie robiliśmy, bo jest komin i jest jakby docinane. Zaraz wam pokażę, bo tutaj jest mniej miejsca. Także jest komin smarowany i jest tak wkładane wszystko, nie? Tak to wygląda. Tu jak już widać kabelek od alarmu. Leci sobie z rogu, go będę wypuszczał. Tam ktoś pisał mi wcześniej, że znaczy pisał, tu ktoś był i mówił, że nie bardzo trochę miejsce, bo tak jakby będzie odcinać te drzwi. No ale są w każdym pokoju, także i tak wewnętrznie ktoś musi wejść, a chroni, generalnie czujka powinna chronić wszystkie drzwi wejściowe, gdziekolwiek są, tylko założone i można się wbić na hacjendę, na kwadracik. No i dobra, lecimy dalej z robotą. I mamy docinane w tej chwili ostatnią sztukę. Ostatnia sztuka i cała ściana stoi. Tam brakuje. I mamy ściankę wymurowaną. Także udało się. Jest. Efekt końcowy z daleka jak posprzątam.
Czekałem półtora godziny, żeby się połączyć serią. I oni mówią, że na ścianie nie świeci w LAN.
Mhm.
I oni muszą to włączyć, dopiero mój router będzie działać. I nawet kurwa jeszcze laptopa nie odpaliłem, bo bez internetu nie mam, nie?
No. Z Sepcią akurat gadam, słuchajcie. Żyje, ja wam nie mówiłem, wypadek miał w pracy. Ale żyje. Siedzi sobie teraz i odpoczywa generalnie.
Cześć kochani. Żyję, żyję, będę żył.
<laughs> Żyję, żyję. Taka wrzuta. Pokażę wam jutro, co tam, jak to wygląda, jak jest posprzątane już. Bo zostawiam tak ten syf i się zawijam. To na tyle. Cześć. Wracam sobie na hacjendę. Porozmawiałem sobie z ziomalkiem, słuchajcie, którego nie widziałem spory czas. Ziomalek, który zabrał mnie do Anglii. Dzięki niemu jestem tu, gdzie jestem. Także właśnie tam podjechał z synem. Idę szybko, wchodzimy na kawę do mieszkania i bajerzymy. Co u kogo słychać. Też się wybudował. Długo się nie widzieliśmy. Nie zabrał mnie tylko dlatego, bo ma dwa siedzenia, jakbyście pytali. Też się wybudował i będziemy o tym nawijać. Coś chciałem powiedzieć, ale pewnie skłamać, także na tyle tej wrzuty.